Cześć, dzisiaj w filmiku będzie mały haul zakupowy z Lidla i parę rzeczy z Auchan, ale też nie pokazuję tutaj wszystkiego, co kupiliśmy, tylko to, czego nie zdążyłam schować do lodówki. Generalnie ja jestem team woda, ścierka, płyn do mycia naczyń, ale takie chusteczki też lubię mieć. Bo tak wiecie, coś na szybko to naprawdę fajnie się sprawdzają. Tych zielonych jeszcze nie miałam, a te o zapachu werbeny są ok, ja to mogę polecić. Dętka do roweru dla syna, bo nie wiem, przebijają i przebijają. Serek wiejski w Lidlu, dla mnie powiem szczerze nowość. Zawsze kupowałam serek wiejski Piątnicy, a jak byliśmy w Lidlu tam któregoś razu mówię, a dobra, spróbuję. Ja lubię lekki, dla mnie jest ten lekki, dla męża jest ten zwykły. Po prostu smakowo, bardziej odpowiada mi ten lekki. Jest dwieście gramów, także jest godeczko więcej niż tego Piątnicy, tak jak macie na raz porcję. I on ma dużo śmietanki, a ja tę śmietankę bardzo lubię. Nie lubię, jak serek wiejski jest suchy. Podoba mi się, że on właśnie ma dużo tej śmietanki. I to nie wiem, ile razy go kupowałam, to za każdym razem właśnie dużo miał tej śmietanki, także to chyba norma w tym serku wiejskim. Wzięłam migdały w słupkach, bo pomyślałam sobie, że właśnie czy do serka wiejskiego, czy do jajecznicy, to będę sobie dodawała troszeczkę tych migdałów w słupkach. To wiadomo, ma wartości odżywcze. Warto jeść migdały i no jak to woli, ja lubię w słupkach. Można całe, można w płatkach, ja lubię w słupkach i będę sobie dosypywać to tu, to tam. Oczywiście no ograniczoną ilość, bo to kaloryczne jest. Nawilżany papier toaletowy, no musi być, musi być. Bajeczne, bajecznych <laughs> ja nie lubię. Nie lubię, nie rozumiem bajecznych. Natomiast moje dzieci, mój mąż lubią, także dla nich na osłodę i taki koszyk. Ten koszyk kupiliśmy w Auchan, bo po Lidlu jeszcze zajechaliśmy właśnie po dętkę do Auchan. Bardzo lubię takie koszyki. To jest taki koszyk na zabawki plażowe, czy w ogóle może na plaży można, <laughs> można go zabrać gdzie się chce. Ale pamiętam, że kiedyś jak kupowaliśmy jakieś tam zabawki do piasku, to właśnie były zapakowane w taki koszyk i wiecie, jak coś jest, na przykład ja to lubię w tym trzymać, woreczki do prania, nie wiem, ja te koszyki lubię, były po osiem złotych, wzięłam dwa, bo wiem, że jeden pewnie zmieni właściciela. <laughs> Dwa jogurty naturalne, wzięłam je z myślą o marynacie do mięsa. Ale powiem Wam szczerze tak, zużywam pół mniej więcej właśnie do zamarynowania mięsa, a potem zostaje mi pół kubeczka, no i albo na drugi dzień znowu marynuję, albo zjadam. I za każdym razem jak zjadam, to sobie myślę, kurczę, czemu ja nie jem tego jogurtu częściej, jak on mi smakuje? Wiecie, smakuje mi. On nie jest kwaśny, ja nie jestem fanką jogurtów naturalnych, to w ogóle A ten, no nie wiem, a może jestem fanką, tylko jakoś tak nie daję szansy. A tutaj są lajkojniki junior. Bardzo dobre, <laughs> bardzo dobre. <laughs> To są takie krakersy czy herbatniki, co? Ciężko powiedzieć, każdy wyrób piekarniczy pewnie. Bardzo, bardzo je lubimy. A różnica cenowa, jaka była w Auchan, a w sklepie tutaj obok, to chyba było złoty siedemdziesiąt, więc wzięliśmy, wzięliśmy więcej. Paluszki beskidzkie z solą i teraz uwaga, wiecie, że są też takie paluszki delikates i one nie mają soli? To jest ciekawe, bo ja je wzięłam, nie patrzyłam, wzięłam beskidzkie paluszki to paluszki, a potem w domu jemy, jemy, one takie tego, one nie mają soli. Z tym, że wiecie, mi smakują. Ja w ogóle jakoś ostatnio bardzo polubiłam paluszki. No i jedne są z solą, te delikatesowe bez soli to już wcześniej były kupione, tylko wyjęłam z szafki, żeby Wam pokazać. I żelki nasze, ulubione chyba, kwaśne i, i niekwaśne. Opakowanie jest takie dosyć długie, natomiast te żelki są małe. Są krótkie, no jest takie złudzenie, wiadomo, że jest waga, no to już nie ma znaczenia, czy są długie, czy nie, ale jednak człowiek tak patrzy oczami, no i zobaczcie, no jest różnica. Ale są pyszne <laughs> i sobie pozwalamy. No masło wzięliśmy, twaróg, o i też myślę, jak będę robiła twarożek ze szczypiorkiem, to też dodam tych migdałów. Zresztą ja migdały lubię, jak jest taki głód, czasem dopada człowieka, że się robi słabo, to parę migdałów i człowiek tak odzyskuje siły. Pomidory, serki topione, tak sobie myślę, żeby do, do sosu, jak robię sos z mięsem, to on, wiecie, taki kremowy się potem robi. I cukinię wzięłam i pomyślałam, żebym może zrobiła jakąś taką cukinię, zupę. Zupę z kurczaka, cukinii i serka topionego. Może by to było dobre. Te kabanosy z Lidla są bardzo, bardzo dobre. Jakbyście pomyśleli o takich kabanosach staropolskich z dzieciństwa, gdzieś tam, nie wiem, z, z, wiecie, z P R L u, to uważam, że te kabanosy są, no, można tak o nich powiedzieć, to są te kabanosy. One są takie mięsiste, bardzo smaczne. Z tym, że ostatnio kupiliśmy parę paczek i były dobre, a ostatnie dwie były niesmaczne. Te pieczone to są nowe, nie braliśmy ich wcześniej, także nie wiem, jak smakują, ale są takie fajne, małe i jestem ciekawa smaku, też tak wyglądają dobrze. Te kabanosy, jak kupiliśmy pierwszy raz, drugi, trzeci, to były pycha. A teraz ostatnio jakieś takie dwie paczki, powiedzmy pod rząd, tak jakby za dużo wędzenia, czy tej przyprawy wędzarniczej, ale jeszcze dajemy im szansę. Jeszcze dajemy im szansę, dlatego że one są naprawdę bardzo smaczne. Także mam nadzieję, że to jakieś tam było, wiecie, chwilowe zakłócenie na linii produkcyjnej <laughs> może, a dalej będą już takie pyszne. Polubiłam ostatnio takie kabanoski też z serami. Te są z serem cheddar, a tutaj są takie po prostu z serem. Powiem Wam, lubię sobie je zawinąć w liście zielonej sałaty i takie, wiecie, wydaje mi się, że jem coś, coś troszeczkę lepszego, bo sałaty sobie dodaję, nie taka przekąska, takie rollo z sałaty i kabanosa. Wzięliśmy cukinię, bakłażana, rzodkiewki, marchewki były takie nie, nie za duże, apetyczne bardzo. Mam nadzieję, że będą słodkie i chrupiące.
Krakowska sucha, ulubiona wędlina naszej córki, ale ja też ją bardzo lubię, bo ona jest taka, wiecie, mięsna. Mam wrażenie, że jest dobrej jakości, jest dobrze doprawiona, bardzo, bardzo smaczna. Ser żółty maślany też nam podpasował bardzo. Majonez Kani. Mój mąż bardzo lubi majonezy i mówi, że ten jest dobry. Jest gęsty, taki, wiecie, aromatyczny, smaczny majonez. Zwykle kupowaliśmy ketchup Fanex, ale ostatnio się popsuł, jest jakiś kwaśny i teraz poszukujemy dalej. Na razie jest dobry Roleski. Bułki z dynią, bardzo lubimy te bułki, zawsze jak jesteśmy w Lidlu, to je bierzemy. Kamyczki dla mojego męża. To jest taka słodycz, którą on sobie kupuje i może być spokojny, że nikt mu tego nie zje. <laughs> Także <laughs> nikt się na to nie rzuci. Serki truskawkowe, stracciatella, brzoskwiniowe, waniliowe. Dzieciaki lubią, a ten stracciatella to on ma tam pod etykietą przepis na te babeczki, które mi nie wyszły, może wam wyjdą, nie wiem. Wiecie, zawsze coś tam można nie skubnąć. Tak się czasem zagląda do tej lodówki, tak się szuka, szuka i... Chleb tostowy wzięliśmy, taki zwykły pszenny. I były szparagi. To nie jest moje ulubione warzywo, nie, ale sezonowe warzywo, warzywo zdrowe. I jak ja je jem? Powiem Wam tylko w formie omletu, czyli omlet ze szparagami. I, i tutaj nie mam z tym problemu, żeby to zjeść, odpowiada mi ten smak. Omlet ze szparagami. Były takie, jak tu widać, i były też takie cieniutkie. Przykładam te żelki do tych szparagów. Takie mam wrażenie, że te, co były jeszcze w sklepie, to były właśnie tak mniej więcej jak te żelki. I które byście polecali bardziej brać? Takie zwykłe, grubsze, czy, czy te cienkie? Nie wiem, ja wzięłam tak z przyzwyczajenia te. Taki oto haul. No tam jeszcze było, wiadomo, mięso, jaja, ale to już schowałam do lodówki. I co? A w dalszej części filmiku składam sobie tą półeczkę, co kupiłam ją w Action. Zapraszam. Przede wszystkim ucieszyłam się, że w zestawie był kluczyk, bo nie chciało mi się szukać śrubokrętu i dlatego nie chciało mi się zabierać do tej półeczki, do tego stojaczka, ale um, kluczyk był, więc wiecie, można było, można było spróbować to złożyć.
No, złożenie takiej półeczki to nie jest lot na księżyc, ale powiem Wam, że <laughs> albo ona była, wiecie, źle, źle spasowane były te elementy, przede wszystkim te nawiercenia były, były źle, źle nawiercone, albo nie wiem, bo może ja nie zauważyłam, może z jednej strony było, wiecie, bliżej nawiercone, z drugiej dalej, może powinnam dopasować. Summa summarum złożyłam, ale jak później zobaczycie, to no to tam <laughs> nie, nic takiego, no złożyłam, tak, no złożyłam. Składanie tego organizera to jest jedna sprawa, a druga sprawa to jest montowanie tego filmiku. Ja się po prostu zastanawiam, czy za długo może pokazuję, jak to skręcam, czy za krótko. Staram się przyspieszyć, coś tam wyciąć, mam nadzieję, że nie będzie za długo, takie wiecie, żeby to nie było takie przeciągnięte. Tutaj było widać, że przez, prze, przekładałam tę deseczkę, odwracałam ją, bo nie trafiłam otworami na siebie. A zaraz jak się jeszcze okaże, to ta deseczka tutaj też nie pasowała, bo wystawała za obrys i ten organizer krzywo by stał na blacie, więc ją znowu odwróciłam i wiecie, no co, no chyba tak na piątkę z minusem z techniki. <laughs> Chyba bym piątkę z minusem dostała. Pod czajnikiem mam taką podstawkę, to jest deseczka. Deseczka, która zmienia się w miseczkę. Taki miseczko stojak na owoce, warzywa. Jak widzicie, jest w kształcie jabłka. Już nie pamiętam, jak to się, <laughs> tak jak na filmiku, miałam problem sobie przypomnieć, jak to się przemienia w miseczkę. Dlatego, że zazwyczaj leży to u mnie po prostu na płasko jako podstawka pod czajnik. Ale jakoś mi się tam, wiecie, co udało. O, taka miseczka w kształcie jabłka. Myślę, że ładna rzecz, co? Tutaj ma taki mm, ogonek też, jak jabłka mają. Ja to kupiłam kiedyś, kiedyś były takie katalogi papierowe i pamiętam, że jedną z tych rzeczy, jaką kupiłam, to właśnie, właśnie ta podstawka.
Ten organizer kupiony w Action, on jest fajny. Jest ładny, stabilny, jest wszystko z nim w porządku, ale powiem Wam szczerze, on mi po prostu, nie wiem, ja nie wiem, co na nim postawić. Olej tutaj nie, bo olej potrzebuję mieć bliżej kuchenki, żeby, wiecie, smażę coś, sięgam i no olej mi tutaj nie może stać. Także, także odkładam olej na, wiecie, na swoje miejsce. I powiem szczerze, nie wiem, bo tak ani herbata nie chcę, żeby tam stała, ani... Nie wiem, to jest ładne, ale dla mnie niepraktyczne. Ja nie wiem, co ja mogę tutaj na tym postawić. I tak wiecie, kombinowałam jak koń pod górę, co tutaj można ten... No herbaty niewygodnie mi się stamtąd sięgało. Wolę je po prostu, żeby były, wiecie, no lepszy, w lepszym dostępie, żeby było łatwiej sięgnąć. No i co? No czacha dymi, no burza mózgu, ale nie. To znaczy ja go zostawię. Ja go zostawię, bo on mi się podoba i ten kącik dobrze z nim wygląda. No nie wiem, może jeszcze znajdę jakieś tam zastosowanie, ale ogólnie no to... No wazon tutaj, o, może taki. Tak, postawiłam go, on stoi. Tak ociepla. No i z wazonu nie korzystam. Nie? To może sobie tam stać, bo nie jest wygodnie mi z tego sięgać, szczerze mówiąc. Też może przez to, że, że obok stoi czajnik, to jednak tę rękę trzeba tak wyżej podnieść, nie wiecie, o co chodzi. Herbaty? Nie, nie, nie. Powiedziałabym, że to wygląda dobrze na blacie i tyle. Ja nie wiem, co na tym postawić. W zestawie były jeszcze takie podkładki, żeby, żeby, żeby ten organizer nie rysował blatu, żeby się tak nie ślizgał, więc przykleiłam. No i dalej sobie coś tam jeszcze próbowałam. Jakoś tam, wiecie, no bo wygląda to dobrze, podoba mi się, także to tu będzie stało. Wiecie, wszystko co drewniane, czy tam, no to jest drewniane, bo to jest z drzewa akacjowego, więc wszystko co drewniane jest ładne. Wazon, taki trochę w stylu Włocławka albo koła, ale nie ma sygnatury. To nie jest popsute, to jest po prostu tak jakoś, barwa jest taka dziwna, bo wygląda, jakby było trochę takie wyszarpane. Słowa mi brakuje, ale wiecie, ale nie, tam to nie jest popsute. No jak z tego herbatę sięgać? No powiem Wam, no nie, no nie. Tutaj jest taka świeca zapachowa. Kombinowałam z zegarkiem, no ale to ani go nie widać, nie.
Nie wiem, co bym naprawdę, może byście mi doradzili, co? No bukiet z kwiat-, wazon z bukietem kwiatów, no to pewnie tak. Ale ogólnie to ja nie mam na to pomysłu. <laughs> Ale mi się podoba i zostaje.